Nareszcie doczekaliśmy się premiery Red Dead Redemption dwa. Gra od Rockstara jest już dostępna w sklepach, a recenzje oraz pierwsze komentarze graczy tylko utwierdzają w przekonaniu, że mamy do czynienia z grą roku, a może nawet grą generacji. W dzisiejszym wideo chciałbym przedstawić Wam kilka aspektów, które czynią nowy western produkcją tak niesamowitą. Zapraszam. Po pierwsze, warto skupić się na tym, że Red Dead, pomimo dwójki w tytule, jest prequelem poprzednika, czyli opowiada o wydarzeniach poprzedzających grę z dwa tysiące dziesiątego roku. Co więcej, jest historią Artura Morgana oraz całego gangu Dutcha van der Linda, do którego należał także John Marston, główny bohater poprzedniej części. Możemy mieć więc pewność, że znany nam protagonista wielokrotnie przewinie się przez całą grę. Red Dead Redemption dwa został z miejsca okrzyknięty najbardziej zaawansowanym sandboxem, jaki kiedykolwiek się ukazał. Recenzenci są zgodni, że twórcy dołożyli starań, by przedstawiony świat sprawiał wrażenie tak żywego, jak to tylko możliwe. Przez to właśnie postacie neutralne dynamicznie reagują na nasze poczynania, w zależności od reputacji, wyglądu czy poprzednich dokonań bohatera, a ogromną mapę przemierzają dziesiątki gatunków fauny. Dzięki tym zabiegom świat gry żyje i wprost zniewala swoją szczegółowością. Dobitnie pokazuje to też, że nie trzeba setek aktywności pobocznych, żeby w wirtualną piaskownicę tchnąć ducha realizmu. Rozległość świata nie oznacza jednak, że będziemy przemierzać go i poznawać w pojedynkę. Jako że nasz bohater jest członkiem gangu, realnie przekłada się to na rozgrywkę. Obozowiska oraz nasz gang są integralną częścią zabawy w Red Dead Redemption dwa i tylko od nas zależy, jak bardzo zintegrujemy się ze wspólnikami Morgana. A warto jak najmocniej, gdyż wsparcie gangu to liczne bonusy w postaci dodatkowych misji i aktywności czy źródeł informacji. Równie ważny co gang jest wierzchowiec Morgana, z którym podczas gry stworzymy naturalną więź, a pielęgnacja jej również przyniesie pozytywne efekty, gdyż jak się okazuje, koń w Red Dead Redemption dwa to coś więcej niż dodatkowy schowek na broń i ekwipunek. Nie da się też ukryć, że całe Red Dead Redemption dwa prezentuje się obłędnie, jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, a szczególnie o grę świateł i cieni, którą możecie podziwiać już od pierwszych minut spędzonych z grą. Warto też pamiętać o tym, iż produkcja w wersji na Xboxa One X jest najładniejszą dostępną na rynku. Obsługuje H D R i chodzi w natywnej rozdzielczości cztery K. Dodatkowo gra w polskiej dystrybucji otrzymała kinowe spolszczenie, więc obok oryginalnych głosów dostępne są polskie napisy. Sami twórcy oraz liczne głosy w internecie mówią, że nowy Red Dead to gra na długie godziny. Nie trudno się nie zgodzić, gdyż przeszło setka misji tylko w głównym wątku fabularnym robi wrażenie. Ale wspominam o tym nie bez powodu, bowiem w niedalekiej przyszłości gracze otrzymają dostęp do Red Dead Online, czyli modułu sieciowego gry, który pozwoli na zabawę multiplayer. Podobnie było z poprzednią grą studia G T A pięć oraz G T A Online. I jeżeli rozmach oraz rozwój trybu sieciowego będzie choć w połowie taki jak przy G T A, To nie wiem, czy od westernu Rockstara będziemy w stanie oderwać się nie tylko przez najbliższe miesiące, ale i lata. I tak właśnie prezentuje się kilka najważniejszych aspektów dotyczących Red Dead Redemption dwa, choć uwierzcie mi, w tak wielkiej i złożonej grze to ledwie wierzchołek lodowej góry. Dlatego też gorąco zachęcam Was do napisania w komentarzach, co Wam najbardziej przypadło do gustu i co zrobiło na Was największe wrażenie w nowej grze Rockstara. Tymczasem dziękuję za oglądanie i żegnam się z Wami, żeby jak najszybciej wrócić na Dziki Zachód. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie o łapce w górę, a także subie, żeby nie przegapić innych filmów na kanale Xbox Polska. Do zobaczenia niebawem w Red Dead Online. Trzymajcie się, cześć!